Wahaha, witam wszystkich bardzo serdecznie. Gmina Miłoradz, reprezentacja Hot sześćdziesiąt Challenge. Wójt. Dziękuję ci, Mareczku, za nominację. Słuszna sprawa, zbieramy pieniążki na to, na co już dawno wszyscy wpłaciliśmy w podatkach. Jedziemy. Witam wszystkich gorąco, nadstawcie mocno uszy. Tą nominacją, Marek, żeś mnie do bólu wzruszył. Rękawica podjęta, moja maseczka zdjęta. Od wójta będą rapy, ja nigdy nie wymiękam. Akcja bardzo szlachetna, pomóżcie, o to proszę. Jak pomóc? Bardzo proste. Musicie sypnąć groszem. Pielęgniarki, medycy na linii frontu piersi, herosi tej pandemii, współcześni Avengersi. Reżimy sanitarne zachować nie jest łatwo. Łagodzą obostrzenia, widać zielone światło, lecz nadal bądź ostrożny i często dbaj o dłonie, bo w cieniu mgły już czyha nieznany wróg w koronie. Podobno jestem wójtem do tańca i różańca, podjąłem zatem akcję maseczka dla mieszkańca. Sam wszystkich nie uszyłem, od zawsze to potwierdzam. Podziękowania wszystkim ludziom dobrego serca. Tak, tak. To jeszcze nie jest koniec, pora przedłużyć akcję. Skupcie się na mym głosie, to czas na nominację. Tak, właśnie, nominację. Nominuję do dalszego challenge'u mojego kolegę wójta gminy Stare Pole, Marka Szczypiora. Mareczku, mam nadzieję, że ci się to uda i usłyszymy twoją fajną szesnastkę. Dwie następne nominacje to DeltaMiłoradz i SKRAkończewice. Łychu, Kędzior, mam nadzieję, że nie będziecie gorsi niż wójt. Chciałbym serdecznie podziękować Radiu Malbork za to, że pomogli nam to wszystko nagrać oraz firmie, która pomogła nam nagrać teledysk. Robercik, dziękuję serdecznie. Tak się to robi. Słuchajcie, link do wpłacenia pieniążków macie w opisie. Gmina Miłoradz, wójt. Ba!